Dzień dobry, dzień dobry wszystkim w piątek. Witam się z Wami w kolejnym filmie z naszych wakacji. Jest kolejny piękny dzień, trzydzieści dwa stopnie, jak nie lepiej. Ja już jestem, jak widzicie, opatulona z każdej strony, ponieważ już się nauczyłam, że malediwskie słońce sprawia, że codziennie budzę się z nowymi oparzeniami słonecznymi. Także <laughs> pamiętajcie, jeżeli się wybieracie na Malediwy, żeby wziąć filtr pięćdziesiąt najlepiej. Ja taki miałam, a i tak mnie poparzyło. My właśnie zmierzamy na dużą plażę. Wczoraj, jak widzieliście w poprzednim filmie, byliśmy na małej plaży. Dzisiaj zdecydowaliśmy się na tą dużą, ponieważ idziemy, słuchajcie, na skuter wodny. Mamy nadzieję, że się uda go w ogóle wypożyczyć, ponieważ jest dzisiaj piątek, a tutejsi e, lokalni mieszkańcy w piątki mają wolne, więc mam nadzieję, że mimo wszystko się uda. To jest nasze pierwsze zadanie na dziś, czyli pojeździć na skuterze wodnym. Nasze drugie zadanie na dziś to jest, słuchajcie, nakręcenie żółwia. Tym razem strasznie bym chciała takie ujęcia, gdzie ja jestem z tym żółwiem, więc nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że to wyjdzie i uda nam się i wypożyczyć skuter, i zobaczyć i nagrać żółwia. Jeżeli chodzi o żółwie tutaj przy naszej plaży, nie jest trudno je znaleźć, ponieważ one pływają naprawdę bardzo blisko brzegu, ale też bardzo blisko brzegu jest, słuchajcie, tutaj rafa koralowa, więc jest mnóstwo pięknych, kolorowych rybek, które sobie gdzieś tam pływają. Wystarczy, wiecie, zwykła maska, rurka, nawet płetw nie potrzebujecie i bez problemu będziecie mieli fajne, fajne wspomnienia. Na nic, trochę się zmachałam, więc kończę do Was gadać i lecimy na plażę.
Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done under the sun?
Dobrze, słuchajcie, nadal mamy piątek. Niestety nie udało nam się znaleźć żółwia, z którym chciałam nagrać przebitki, ale udało się pojeździć na skuterze wodnym i powiem Wam, że pierwszy raz miałam okazję na tym jeździć. I jest to cholernie szybkie. <laughs> Zleciałam może ze trzy razy prawie, prawie. Nie zleciałam tak, wiecie, dosłownie, ale prawie. No i tak się kurczowo trzymałam Adriana, że aż mnie ręce bolały, w sensie dłonie. Jakoś nie miałam ochoty prowadzić, za to Adi się świetnie bawił, więc jest dobrze. A teraz idziemy, słuchajcie, runda druga. Idziemy szukać żółwi już po obiedzie. Już jest godzina jakoś po szesnastej, więc myślę, że fajny czas, to już nie jest, wiecie, tak gorąco, słońce już tak nie pali, więc to jest idealny czas, żeby znowu poszukać żółwi, więc mam nadzieję, że tym razem się uda. No i zobaczymy.
Wracamy właśnie z plaży, już zaczyna robić się ciemno. Ogólnie tutaj słońce zachodzi równiutko, praktycznie co do minuty o godzinie osiemnastej. Tyle, że różnica między nami a Polską to jest cztery godziny. Także jak u nas jest osiemnasta, u was jest czternasta na tą chwilę. No i wracamy już do domu, chcemy się trochę ogarnąć, przebrać. Idziemy na kolację. Malediwy Malediwami, ale siłownia jest. Słuchajcie, jeszcze nie korzystaliśmy, nie wiem, czy <laughs> kiedykolwiek będziemy, szczerze mówiąc, ale w razie, w razie chęci jest taka możliwość. I też taka ciekawostka, jak będziecie tutaj e, na Malediwach, sami nie wiedzieliśmy, ale słuchajcie, żyją tutaj nietoperze i to wcale nie małe, bo rozpiętość skrzydeł dochodzi nawet do metra, więc są ogromne i po zachodzie słońca można ich spotkać tutaj naprawdę, naprawdę wiele. I nie jest to trudne, żeby gdzieś wam przyleciał przed, nad głową. Na coś się teraz nie rusza. Ha?
On na jednej nodze.
I słodziak! Dzień dobry, dzień dobry w niedzielę. My właśnie zmierzamy w stronę małej plaży. Tak naprawdę dzisiaj mamy taki e, dzień zdjęciowy. Chcemy sobie porobić parę zdjęć, żeby mieć pamiątkę, żeby wrócić do Polski i sobie wywołać te zdjęcia do jakiegoś fajnego albumu. E, dlatego ogarnęłam się dzisiaj pierwszy raz na tym wyjeździe e, i, i robimy zdjęcia. Mam nadzieję, że coś tam fajnego wyjdzie i zobaczymy, co będziemy dalej robić. Zdjęcia zakończone sukcesem. Teraz przyszliśmy coś zjeść do takiej, myślę, bardzo klimatycznej knajpki, która nazywa się Black, chyba Black Anchor, ale nie jestem pewna, czy tak to się wymawia. Znajduje się ona na piętrze. Przepiękny widok na ogród. Cała restauracja jest zrobiona w takim pirackim stylu, więc bardzo ładnie to wygląda i nie mogę się doczekać, żeby sprawdzić, czy mają dobre jedzonko. No, powiem Wam, że widzę potencjał. <laughs> Ja mam makaron z krewetkami, Ali ma jakiś ryż i jakąś zupkę. Ja mam tutaj jeszcze taki soczek arbuzowy. No, smacznego. Idziemy sobie właśnie na plażę. Tutaj taka niespodzianka. No jaka słodka.
Ale uciekają, boją się bardzo. Słodziaki. Dzień dobry, dzień dobry wszystkim w poniedziałek. My właśnie wróciliśmy ze śniadania, e, zaczęliśmy ogarniać trochę tutaj u nas w pokoju, wiecie, sprzątać jakieś ciuchy, e, to co wyschło, bo robiliśmy wczoraj takie pranie ręczne, <laughs> można powiedzieć. E, ale dzisiaj jest, słuchajcie, bardzo ekscytujący, a zarazem przerażający dzień, ponieważ idziemy dzisiaj na naszą drugą atrakcję, można powiedzieć. Bo pierwszą atrakcją, jakiej skorzystaliśmy tutaj, e, był skuter wodny. Pierwszy raz jeździłam na skuterze, ale to już wiecie. Mieliśmy do wyboru dwie wycieczki. Pierwsza to był, była wycieczka all inclusive całodniowa w resorcie, na którą tak naprawdę bardzo chciałam iść. I druga to było pływanie, nurkowanie w zasadzie z rekinami. Słuchajcie, są tutaj rekiny. Warto wspomnieć, że jak nurkujecie z tymi rekinami, to nie jesteście w klatce. Bo to jest też bardzo popularne, że się nurkuje właśnie z rekinami w klatce. My będziemy bez tej klatki, co jest jeszcze bardziej przerażające. Ale myślę, że będzie fajnie. Podobno, z tego co widziałam na różnych filmikach, to nie odpływa się gdzieś bardzo mm, daleko. Różnie bywa, no zależy po prostu, gdzie te rekiny znajdziemy. Nie wiem, ile uda mi się nagrać na tej mm, łódce, czy w tej wodzie, ale postaram się coś Wam wrzucić, a jak nie, to przynajmniej reakcję, jak było, czy się podobało, czy nie.
Przyszliśmy ostatni raz tutaj na Thoddoo, do restauracji. Ja mam pizzę. Byłam ciekawa, jak smakuje tutaj pizza. Więc mam taką z serem i pomidorkami. A Ali sobie wziął takie cudo. Do tego mamy soczek ananasowy, fantę. Smacznego. Jesteśmy właśnie w naszym pokoju, ponieważ dostaliśmy informację, że mamy być gotowi o godzinie osiemnastej piętnaście, czyli za jakieś trzy minuty, ponieważ organizatorzy powiedzieli nam, że będziemy jeść kolację w innym miejscu niż zazwyczaj. Nie mam pojęcia, co to oznacza. Zawsze jedliśmy śniadania i kolację w tym samym miejscu, no u nas po prostu. Natomiast nie wiemy za bardzo, czego mamy się spodziewać. Jestem ciekawa, co wymyślili. No i co? Zabiorę Was ze sobą. No. Nie wiem, czy się na... Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami w nasz ostatni dzień, niestety tutaj na Malediwach. Właśnie jesteśmy po śniadaniu i zerknęłam sobie na film, bo staram się go tak, wiecie, w miarę um, codziennie trochę nadrabiać, trochę montować, żeby nie zostawić sobie tego wszystkiego na ostatnią chwilę, na ostatni dzień, gdzie te, tego materiału będzie sporo. I właśnie dostrzegłam, że niestety utraciłam część materiału, szczególnie tego, które nagrywałam po motorówce, czyli po snurkowaniu z rekinami. Strasznie mi z tego powodu przykro, bo jednak wiecie, takie tymczasowe, takie filmy, które są nagrywane w danym momencie, są jednak takie najcenniejsze, myślę.
Ale nic straconego, myślę, że sobie to po prostu nadrobię i opowiem Wam, jak to było kiedyś tam indziej. Natomiast dzisiaj co, pakujemy się od rana, dużo, dużo pracy. Wczoraj już część rzeczy sobie popakowaliśmy, więc nie mamy aż tyle, tyle roboty, ale chciałam Wam opowiedzieć o tym, co się zdarzyło wczoraj. Niczego totalnie się nie spodziewaliśmy, jakby okej, może w innym hotelu, może tutaj coś nie tak z kuchnią, cokolwiek. No ale to, co się stało, to byliśmy, słuchajcie, w totalnym szoku. Przyjechał po nas kolega naszego organizatora, <laughs> można tak powiedzieć. No i tym autkiem, słuchajcie, pojechaliśmy na plażę. Było po szóstej, więc był to zachód słońca. Było cudownie, był piękny zachód słońca wczoraj. I słuchajcie, nie mogliśmy wyjść z podziwu, co zastaliśmy na tej plaży. Jak wspominam, to już po prostu łzy mi się do oczu same nalewają, ale to było nic chyba słodszego mnie w życiu nie spotkało. Słuchajcie, organizatorzy tutaj naszego hotelu i tak dalej zorganizowali nam romantyczną kolację przy świecach na plaży. No jak, my, jak to zobaczyliśmy, to byliśmy po prostu w gigantycznym szoku. Ułożyli takie wielkie serce z piasku. Wokół tego serca były poukładane świeczki. Było takie drzewko przystrojone jakimiś światełkami. Zamówili nam jedzenie z restauracji, wiecie, tam były ośmiornice, ryby, krewetki, takie typowo owoce morza. Do tego mieliśmy soczek z wyciskanych owoców, no po prostu <laughs> to było tak przesłodkie. Najciekawsze jest to, że my czytaliśmy mnóstwo, mnóstwo opinii gdzieś tam na bookingu tego hotelu i tak dalej. Nikt nigdzie nie wspomniał o tym, że robią jakieś pożegnalne kolacje przy świecach. Jedyne, co wiedzieliśmy, to to, że taka kolacja jest tutaj jakby dodatkową atrakcją, jest to dodatkowa płat-, dodatkowo płatna atrakcja. I na początku przed przyjazdem chcieliśmy sobie z tego skorzystać, natomiast no wyszło to dosyć drogo, stwierdziliśmy, że chcemy zaoszczędzić pieniądze i wydać na coś innego. A oni po prostu bezinteresownie zrobili nam taką cudowną niespodziankę. Wiecie, tam był głośnik, leciała w głośnikach taka romantyczna e, muzyka. No z dziesięć osób było w to zaangażowane i byliśmy tylko my na tej plaży, więc no coś fantastycznego. Byliśmy strasznie wzruszeni całą tą sytuacją i tak trochę nam głupio było. <laughs> Nie wiedzieliśmy za bardzo, co mamy robić. No ale tak jak mówię, nic chyba słodszego nas nie spotkało, było to cudowne i tak nam było głupio, w ogóle oni tam czekali, jak my jedliśmy tą kolację. Czekali gdzieś tam za krzakami i tak mówimy do, do siebie z Adrianem, że no musimy zjeść trochę szybciej, żeby oni też mogli iść do domu, <laughs> wiecie, żeby nie musieli na nas czekać, bo no, to było strasznie takie słodkie i strasznie niezręczne dla nas, bo no nie wiedzieliśmy, co mamy ze sobą zrobić za bardzo. Ale zjedliśmy cudowną, romantyczną kolację przy świecach, przy zachodzie słońca, przy oceanie. Coś cudownego. Naprawdę będziemy to pamiętać na pewno na długo. A teraz co? Idziemy ostatni raz na plażę i będziemy się zbierać. Do zobaczenia.
Właśnie wróciliśmy z naszego ostatniego spaceru tutaj po okolicy, po plaży naszej pięknej. Byliśmy kupić kilka owocków dla naszych bliskich. Kupiliśmy kokosy, kupiliśmy marakuje, kupiliśmy taki typowy przysmak tutaj. Okay, tak wygląda taki typowy tutaj przysmak malediwski. Jest to tak zwane bounty, czyli takie wiórki kokosowe pomieszane w czymś słodkim, coś w rodzaju miodu. I to jest zawinięte w taką jakby suchą korę palmy. Jest to przepyszne, smakuje faktycznie podobnie jak bounty, więc kupiliśmy kilka takich dla naszych bliskich. Dostaliśmy też za darmo papaję w gratisie. Dostaliśmy też rabacik na kokoski, także oni tutaj są bardzo tacy pomocni i zawsze dadzą jakiś rabacik, zawsze dodadzą Wam coś za darmo. Ciekawe jest to, że w restauracjach za każdym razem dostajecie mm, taką dużą butelkę wody za darmo, jakby na dzień dobry, na taką powiedzmy przystawkę. Zawsze dają wodę, często też po posiłku dostajecie talerz owoców, jakichś arbuzów albo mm, papai, też często coś takiego było. Zawsze na śniadaniu i chyba na kolację. Chyba tak, zawsze po mm, posiłku dostawaliśmy właśnie talerz owoców, więc to było bardzo, bardzo miłe. Kochani, przed nami bardzo długa podróż, <laughs> ponownie bardzo męcząca, ponieważ mamy speedboat o godzinie trzynastej stąd. Następnie w Male, czyli w stolicy, będziemy dopiero około piętnastej, bo tam motorówka płynie około dwie, dwie i pół godziny, tak różnie to bywa. O piętnastej będziemy w stolicy, a samolot mamy, uwaga, uwaga, o północy. Także będziemy, Adi się śmieje, że będziemy dniówkę <laughs> na lotnisku. Faktycznie osiem godzin. Następnie samolot leci do Dubaju, jakieś cztery godziny, coś takiego. W Dubaju będziemy o czwartej nad ranem około. No i następnie samolot z Dubaju mamy o godzinie siódmej, w tym, że tam już jest godzina różnicy, więc jakby będziemy lecieć pięć godzin, a nie cztery godziny. No i następnie lecimy do Krakowa. Do Krakowa będziemy mieli już około sześć i pół godziny, bo znowu jest ta zmiana czasu, tym razem aż cztery godziny, więc będziemy w Krakowie około godziny jedenastej. Całe szczęście, że tak w miarę rano dojedziemy do Tychów, ponieważ najpierw jedziemy po pierdziocha. Strasznie się za pierdziochem stęskniłam, więc już nie mogę się doczekać, aż ją zobaczę. No i tak nasza przygoda tutaj z Malediwami niestety dobiega końca. Był to cudowny czas. Bardzo się cieszę, że tutaj przyjechaliśmy. Zresztą, tak jak Wam mówiłam na poprzednim filmie, marzyłam o Malediwach już wiele, wiele lat, więc tym bardziej się cieszę, że spełniłam to marzenie, że w końcu tutaj jestem. No i przy okazji zrobiliśmy sobie z Adrianem, z moim mężem, honeymoon, czyli <laughs> podróż poślubną, więc naprawdę, naprawdę bardzo się cieszę, było cudownie.
No ale czas wracać do domu, także może Wam nagram jeszcze jakieś przebitki z motorówki, natomiast nie mam zamiaru już się za bardzo tutaj odzywać, bo już nie ma o czym, <laughs> co Wam będę nagrywać. Jak siedzimy na lotnisku, no to już wiecie, to by było bez sensu, także serdecznie dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Jeżeli film Wam się podobał, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji na dole, będzie mi bardzo miło. A tymczasem ja się z Wami żegnam i życzę Wam miłego dnia. Buziaki. Pa, pa.